Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam Maryja, matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: Nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka Jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Druga sobota maja to dla Warszawy uroczystość Matki Bożej Łaskawej, patronki stolicy. Chciejmy udać się duchowo, a ci, którzy mogą, to także fizycznie, w pielgrzymce do jej sanktuarium na Starym Mieście. Tyle razy na przestrzeni wieków Maryja okazywała i wciąż na nowo okazuje nam, że jest matką, że jest pośredniczką łask. Jakże nie wspomnieć z wdzięcznością wydarzenia sprzed 100 lat, którego niebawem, bo już 15 sierpnia, będziemy obchodzić uroczystość cudu nad Wisłą. Maryja jest mistrzynią zawierzenia Bogu. Już w momencie zwiastowania zawierzyła się całkowicie. Ona wiedziała bardzo dobrze, że Jezusowi trzeba i warto zawierzyć bez reszty. Dokonajmy dzisiaj zawierzenia, zawierzenia siebie, swoich rodzin, parafii, zakładów pracy, szkół, uczelni wyższych, szpitali, ośrodków pomocy społecznej, zakładów opiekuńczo-leczniczych.
Dokonajmy zawierzenia osób życia duchownego, biskupów, kapłanów, osoby życia konsekrowanego, rodzin, dzieci, młodzieży, chorych i umierających, mieszkańców Warszawy. Maryja na wizerunku stoi w różowej sukni i niebieskim płaszczu. Ukazuje się nam z szeroko otwartymi ramionami, a w dłoniach trzyma połamane strzały. Zobaczmy, co jest w naszym życiu taką strzałą, która chce w nas uderzyć i zabić. Ona pragnie nas ochronić przed śmiercią, dlatego niech dzisiaj każdy z nas podejmie refleksję maryjną. W tej pomocy, w tej refleksji niech będzie pomocą dla nas pieśń i jej słowa napisane przez księdza prałata Wiesława Kądzielę. Nad wrogiem daj nam zwycięstwo, Maryjo, Matko łaskawa. Niech Chrystus będzie nam drogą, dziś prosi Ciebie Warszawa. Nad wrogiem daj nam zwycięstwo, Maryjo, Matko łaskawa. Niech Chrystus będzie prawdą, dziś prosi Ciebie Warszawa. Nad wrogiem daj nam zwycięstwo, Maryjo, Matko łaskawa. Niech Chrystus będzie nam życiem, dziś prosi Ciebie Warszawa. Matko Boża łaskawa, módl się za nami. Amen.